Puść to o pomidorze!
Chociaż jeden refren.
Ale co ja mogę?
16 sekund.
To tak, nie wiem, może pojadę Abbą, tam też są wysokie dźwięki. I have a dream, a song to sing, to help me cope with anything. If you see the wonder of a fairy tale, you can take the future, even if you fail. I believe in angels, something good in everything I see. I believe in angels. When I know the time is right for me, across the stream, I have a dream.
Dziękujemy ci bardzo, Daria. Chociaż myślałem, że... Znaczy... Miałem taką ochotę, żeby siadła na ramę jak ja i że ale super, Daria, gratuluję, dziękuję ci za to, że chciałaś tutaj przed nami się pokazać. Kochani, to była